Bariera w Gothicu to kluczowy element dla całej fabuły. Co gdyby się nie rozrosła, czy fabuła związana ze Śniącym miałaby w ogóle sens? Jak przebiegałyby losy skazańców, czy powstałyby inne obozy, a czy Gomez dogadałby się w ogóle z królem? To będzie, myślę, taki długi materiał i liczę na wasze łapencje w górę. Na początek suchar od prowadzącego. Dlaczego Nek opuścił obóz? Bo jakiś cień był zły. Dzisiaj zaprosiłem innego Jupitera, mojego serdecznego kolegę studenta, z którym oddzielnie, bez żadnych konsultacji między sobą spróbujemy opowiedzieć, co naszym zdaniem wydarzyłoby się, gdyby bariera nigdy nie rozrosła się w Gothicu. W przyszłości będą pojawiać się również dyskusje poprzez Discord. Obecnie niestety nie mam ani czasu, ani warunków do takiej formy podcastu. Musimy zadać sobie podstawowe pytanie, jakich rozmiarów miała być bariera. Rozkmin na ten temat jest tyle, że myślę, że powinniśmy sobie odpuścić 30 różnych spekulacji. Uwierzcie mi, próbowałem to zrobić, uwzględnić wszystko i stąd była ta kilkudniowa obsuwa, a wyszło tak naprawdę masło maślane, w dodatku trwające zdecydowanie za długo. Przedstawię kilka z tych wersji w innych materiałach w przyszłości, a teraz moja wizja na dzisiejszy temat. Myślę, że bariera powinna obejmować zamek w starym obozie, gdzie były lochy dla skazańców, plac wymian do transportowania rudy oraz pierwszą kopalnię, znaną później jako opuszczona. Nad starym obozem łączą się kule energii wysłane przez magów i tak, moim zdaniem doszłoby do buntu. Można spekulować, czy strażnicy w ogóle wiedzieli o tym, że utknął pod barierą, bo zdziwili się, zanim zostali dopadnięci przez buntowników Gomeza. Nie ma to jednak znaczenia, bo ilość ludzi byłaby taka sama, niezależnie od tego, czy bariera się rozrosła, czy nie, i skazańcy i tak wygraliby ten bunt. Gomez przejąłby kontrolę, a król musiałby pójść na ugodę, bo potrzebował rudy. Inne rozwiązania prowadziłyby do rzezi i uwzględniałyby magów, na przykład ich teleportowanie się do środka, a raczej nie byliby za tym, żeby rozsmarować buntowników. Jak pewnie już zauważyliście, nie nakreślam granic bariery jako okręgu, a w kształcie owalnym, bo nigdzie nie jest powiedziane, że ta bariera musiała być okrągła, czy że musiała powstać naniesiona na magiczny pentagram. To byłby bardzo mały obszar dla skazańców i nie wszyscy chcieliby się dogadać z królem. Zamek podzieliłby się zatem na zwolenników Gomeza oraz na jego przeciwników, a za mały obszar nie pozwoliłby na zbudowanie innego obozu, bo i gdzie? Mielibyśmy ograniczoną ilość jedzenia, skór, roślin oraz innych materiałów. To niestety dawałoby siłę Gomezowi, ludzie chętnie by do niego przystawali, bo on mógł zażądać czego chciał, więc w zamian za rudę otrzymywałby potrzebne do życia rzeczy i przekazywał swoim ludziom, gdzie pozostali musieliby kraść albo, nie wiem, polować, a na czym tak naprawdę polować, jak na takim obszarze byłoby raptem kilka wilków, kretoszczurów i ścierwojadów. Także poplecznicy Gomeza, który miał na starcie naprawdę konkretne warunki dla swoich ludzi względem innych miejsc, no byliby w swoim primie.
Choć tak naprawdę to wszystko byłoby do czasu, do czasu zawalenia się pierwszej kopalni. Wyobraźcie sobie, jaki byłby chaos, gdyby była jeszcze większa bieda, jeszcze większy głód i ile przestępstw byłoby z tego powodu popełnianych, gdyby dodatkowo zawaliło się jedyne dostępne pod barierą źródło wydobycia. Gomez musiałby nakazać odgruzowanie tej kopalni, co by trwało pewnie długi czas, a król bez rudy nie dawałby ani jedzenia, ani innych dóbr z zewnętrznego świata. Dlatego Gomez w mgnieniu oka straciłby wszystko i myślę, że zostałby zdetronizowany. Ilość jego odłożonych zapasów nie wystarczyłaby, żeby przekonać skazańców na czas odgruzowywania, no a nikt tak naprawdę nie był przygotowany na to, że ta kopalnia się zawali. Ciekawi mnie w tym wszystkim wątek śniącego, przecież ingerujemy w główną fabułę, skoro to nie przez niego się rozrosła bariera. Jakie miałby znaczenie? Myślę, że takie, że magowie nie mogliby ani poszerzać bariery za pomocą magii, co normalnie byłoby możliwe, ani wyłączenia jej z zewnątrz, na przykład umożliwiając wyjście. Zauważyliby już te różnice na etapie tworzenia, a istnienie śniącego zatem sprawiłoby, że nie byłoby możliwości wydostania się spod bariery jak w oryginale, nawet teleportem, a osoby, które zdecydują się wejść, utykałyby tam na zawsze. Mimo tego, czego dowiedzieliśmy się w dwójce, jaki był prawdziwy powód utworzenia bariery, to jest to trochę słabiutkie, bo przecież w oryginale można było przejść przez barierę, więc orkowie, gdyby chcieli, no to by zdziesiątkowali ludzi i odsunęli ich od tej rudy, no a jednak nie zrobili tego i w przypadku utworzenia bariery odgradzającej ich ziemię również moim zdaniem by się na to nie zdecydowali. I tutaj otwiera się droga do fabuły, którą widzę. Nasz bohater trafiłby pod barierę i miałby wybór dołączenia do ludzi Gomeza lub jego przeciwników, na przykład do Lee. Uczestniczyłby w sporach międzyekipowych, infiltrowałby wyznawców śniącego, którzy szukaliby innego sposobu na wielkie przywołanie. Nie mieliby możliwości dostania się na bagna, więc musieliby zbudować świątynię lub kapliczkę sami na terenie starego obozu. Mieliby pewnie bagienne ziele, które rośnie nie tylko na bagnach, ale również w miejscach, gdzie blisko znajduje się woda. To by dawało im zabezpieczenie od siepaczy Gomeza, no i ponownie miałby miejsce układ dający korzyści obu stronom, w którym strażnicy świątynni klepią pełzacze. Biorąc pod uwagę to, że nasz bohater przechodzi w podziemnej świątyni śniącego spory kawałek i nie natrafia na barierę, śmiem wierzyć w tą teorię, że świątynia rozciąga się pod górniczą doliną, a samo leży gdzieś pod starym obozem. Dlatego ci przeklęci wyznawcy musieliby znaleźć inną drogę do niego, na przykład w wybudowanej przez siebie świątyni mieć jakieś ukryte przejście prowadzące wprost do jego leża, gdzie postarają się go też przebudzić. Co ciekawe, do opuszczonej kopalni można się dostać na Nintendo Switch, no i zwiedzić ten ząd, w którym, uwaga, znajdowało się leże królowej. To może nasz bohater pozyskałby jaja królowej jak w starej kopalni, doszłoby do rytuału wielkiego przebudzenia, wyszłoby na jaw, że to demon i zawaliłaby się kopalnia.
a wyznawcy Kaloma wśliznęliby się jakimś ukrytym przejściem właśnie do śniącego. Samo pokonanie demona wywołałoby ogromny wpływ na strukturę magii, a co za tym idzie rozproszenie magicznej bariery. Tylko skąd byśmy się dowiedzieli, że to śniący zaburzył ten proces? Skąd świry miałyby uzyskać kamień ogniskujący?
Xardas! Ciągle ten Xardas!
Nekromanta miał plan, który ukazał nam się dopiero po pokonaniu smoka ożywieńca. To, co nie udało mu się w świątyni śniącego, zrobiłby później, czyli od początku planowałby przejąć moc demona. To on byłby na tyle odważny albo głupi, żeby wejść jako jedyny mag pod barierę z możliwością utknięcia na długi czas, żeby odnaleźć bohatera, który umożliwi mu realizację tego planu. Xardas wykorzystałby naszego Beziego, dałby mu kamień oraz almanach, żeby przyczynił się do rytuału przebudzenia, a później pokonał śniącego. I też nie dałby rady pochłonąć jego mocy, bo by sobie chrapnął na końcu. Czyli podsumowując, byłby mniejszy obszar i więcej przestępstw, problem z pozyskaniem podstawowych towarów, dwie albo trzy gildie działające na jednym obszarze, z czego jedna neutralna i dwie takie toczące spory, magowie ognia by nie zginęli, Gomez zostałby zdetronizowany szybko po zawaleniu się kopalni, bariera upadłaby na wskutek wygnania śniącego, a jego wpływ na strukturę magii rozproszyłby po prostu kopułę. Całość to plan bardzo chaotyczny, ale ingerując w główną fabułę i zmieniając jej tak naprawdę najważniejsze założenie, trzeba się liczyć z potężnymi różnicami. Wiem, że macie swoje wizje, ja wcale tu nie świruję jakiegoś eksperta czy Greka, tylko mówię, jak ja to widzę. A jak to widzi mój kolega student? Posłuchajmy.
Dzięki serdeczne, Grymasny, za zaproszenie. No i cóż, moją wstawkę może zacznę od tego, że powiem, z jakich wychodzę tutaj założeń. A wychodzę tutaj z założenia takiego, że docelowym obszarem, jaki miała obejmować magiczna bariera, był zamek staroobozowy, jedna kopalnia nazywana obecnie opuszczoną, no i plac wymian jako miejsce, gdzie ta ruda miała być po prostu transportowana do świata zewnętrznego. I teraz tak, to co by uważam się nie zmieniło. Nie zmieniłby się fakt wystąpienia wielkiego buntu. Strażnicy królewscy zostali zaskoczeni pojawieniem się magicznej bariery i przez to wyrżnięci przez więźniów. Do tego tak czy siak by doszło. Co do negocjacji z Rhobarem, pytanie, jaki udział w tym mieli magowie, którzy w tym scenariuszu nie zostaliby uwięzieni pod magiczną barierą. Ja uważam, że ich wpływ był raczej tylko co najwyżej pod kątem tego, że byli to uczeni, więc mogli bardziej dyplomatycznie sformułować treść listów, którymi więźniowie komunikowali się z Rhobarem. No, trzeba też podjąć pytanie, ilu skazańców realnie potrafiło czytać i pisać. Bo tu możemy założyć, że nie jest to aż tak powszechna umiejętność w tym świecie.
Więc negocjacje z Rhobarem raczej i tak doszłyby do skutku i przez pewien czas przynajmniej wysłałby więźniom to, czego potrzebują, żeby na bieżąco dostawać rudę. Natomiast tutaj wchodzi to, co uważam, żeby się zmieniło. Jestem zdania, że Rhobar zacząłby szukać alternatyw, zacząłby szukać innych kopalń, a takie z obfitymi złożami na terenie Górniczej Doliny i tak występują, więc myślę, że w tym samym czasie, co wysyłałby rzeczy potrzebne więźniom, to przestałby wysyłać już tam kolejnych skazańców, a zaczął ich ściągać po prostu do tego, żeby jak najszybciej otworzyć inne kopalnie i jak najszybciej zacząć wydobycie tam. I myślę, że czym dalej szłoby to, że te kopalnie by funkcjonowały, no to tym bardziej Rhobar by już zaprzestawał w ogóle wysyłania rzeczy więźniom pod barierą. Pytanie też, jak bardzo byłby tutaj zdesperowany, jeśli chodzi o pozyskanie magicznej rudy oczywiście, no ale patrząc na to, że skazywani na to wydobycie byli praktycznie wszyscy, no to mógłby po prostu wysłać więcej więźniów realnie z królestwa. Więc kolejna kwestia, no to oczywiście zawalenie się kopalni. No i tutaj więźniowie byliby początkowo na pewno udupieni, bo straciliby jedyną swoją kartę przetargową w kontakcie z Rhobarem i sądzę, że doszłoby tu do kilku rzeczy. Przede wszystkim sądzę, że wybuchłby chaos. Bardzo prawdopodobne, że doszłoby przynajmniej do próby obalenia Gomeza, obalenia magnatów, no po prostu przez czystą panikę, jaka by wyniknęła i bardzo prawdopodobne, że doszłoby w starym, jedynym w zasadzie pod barierą obozie do anarchii. Więc to by była jedna rzecz. Natomiast potem oczywiście trzeba byłoby pomyśleć o przetrwaniu. Tutaj pytanie, czy więźniowie chcieliby, czy więźniowie uznaliby, że warto podejmować próbę odkrycia może jeszcze jakichś złóż. Zapewne wielu już mogło być na tym etapie doświadczonymi górnikami, więc znaliby się pewnie na tej robocie i być może udałoby im się coś znaleźć, być może udałoby im się cokolwiek tej kopalni odratować, chociaż jakieś odkrywkowe, nie wiem, czy tak to się poprawnie nazywa, złoża znaleźć. I w ten sposób być może byliby w stanie jeszcze coś tam tej rudy wydobywać, natomiast na ile Rhobar by uznał, że te w tym momencie szczątki, które oni są w stanie mu dostarczyć, są warte towarów, które dalej mają domyślnie być przeznaczone dla większej grupy więźniów, na ile by mu się to opłacało. No, w tym momencie oczywiście, zakładając, że Rhobar by wysyłał towary tylko już w mniejszej ilości, mogłoby dojść do kolejnej rzezi pomiędzy ludźmi, właśnie wojny o zasoby.
Natomiast poza próbą odkrycia nowych złóż, oczywiście pewnie trzeba byłoby pomyśleć o jakichś sposobach indywidualnego pozyskania pożywienia. W tym obszarze znalazłyby się jakieś rzeki, tak? Te, które widzieliśmy w samej grze, byłyby pod obszarem objętym barierą, przynajmniej część tych rzek, więc jakaś forma rybołówstwa mogłaby mieć miejsce. Być może jakieś kawałeczki lasów by się znalazły, więc jakaś zwierzyna mogłaby się zaplątać tam, wejść przez barierę, no i mogłaby zostać upolowana. Natomiast no uważam, że tutaj mięso stałoby się towarem bardzo luksusowym, deficytowym wręcz. No i ostatnia kwestia, no to trzeba by było spróbować podjąć się założenia jakiejkolwiek uprawy na tych ziemiach, tak, żeby mieć jakiekolwiek, mówię, pożywienie, rolnictwo, sadownictwo, na tyle, na ile po prostu mogliby wykorzystać ten niewielki obszar, który by mieli do dyspozycji, musieliby to zrobić. Natomiast jestem zdania, że prędzej czy później, jeżeli nie udałoby im się odkryć kolejnego złoża, to Rhobar mógłby ich zwyczajnie porzucić i w najlepszym przypadku no, czekałaby ich po prostu już naturalna śmierć, aż ostatni skazaniec nie umarłby po prostu już ze starości, zostawiając ten obszar być może już na zawsze porzuconym i zamkniętym. Jeszcze warto tutaj poruszyć kwestię tego, jak wyglądałaby sprawa podziałów obozów. Stary obóz oczywiście by istniał, nowy obóz, no tutaj ludzie nie mieliby gdzie pójść. Być może to byłby kolejny konflikt właśnie na linii Lee-Gomez, że jako że nie byłoby miejsca, w które Lee ze swoimi ludźmi mógłby pójść, być może ich konflikt miałby już postać konfliktu zbrojnego, więc kolejna wojna domowa, nazwijmy to w kolonii karnej, też by mogła wyniknąć. No i jeśli chodzi o obóz bractwa, to tutaj pytanie, czy Y'Berion został uwięziony pod barierą, dlatego że był już w kolonii w momencie, kiedy bariera powstała, czy on został dopiero potem do Górniczej Doliny zrzucony, gdzie tam i 5 lat przed akcją gry dowiedział się, znaczy doznał tej wizji, żeby iść na bagna i tak dalej. Więc w przypadku, gdyby nie został uwięziony docelowo pod barierą, być może doznałby i tak wizji w którymś momencie. Pytanie oczywiście, na ile zasięg tej komunikacji śniącego, nazwijmy to, by sięgał, no ale znowu tutaj Może w to aż tak nie wchodźmy. Uważam, to jest takie 50-50, co by było tak naprawdę z Y'Berionem i tutaj można by już naprawdę było gdybać. Sądzę, że równie dobrze, jeżeli nie trafił do kolonii, to mógłby udać się na bagna, mógłby spróbować jakichś ludzi jeszcze innych werbować, no tylko z drugiej strony skąd by też ich brał i skąd on doznałby tej wizji, zakładając, że nie żył na Khorinis, gdzie o jego przeszłości też nie wiemy wiele, więc tutaj byłoby już za dużo spekulacji na taki materiał, gdzie ja też nie chcę aż tyle czasu znowu zabierać. Te kwestie już zostały poruszone, obozów wewnątrz. No i pozostaje sprawa, co by było dalej, jeśli chodzi o samą Górniczą Dolinę. Nie jestem pewien, czy Rhobar po raz drugi wysyłałby magów do stworzenia bariery, zwłaszcza że docelowo było potrzebnych 12 najzdolniejszych magów królestwa, żeby stworzyć barierę, która miała obejmować niewielki obszar. Prawdopodobnie wymagało to dużych pokładów magicznych, do czego zostały wykorzystane kamienie ogniskujące, więc nie sądzę, że podejmowałby próbę zrobienia jakby jeszcze większej bariery nad tamtymi barierami. Raczej pozostałyby już te kopalnie same sobie, natomiast uważam, że po prostu by one działały. Tyle w sumie ode mnie. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Mam nadzieję, że nie było to, mówię, zbyt z mojej strony chaotyczne. I raz jeszcze grymasny dzięki za możliwość wystąpienia i trzymaj się.